Pierogi proszę raz. Uciekłem z obławy. Byłaś w tym barze. Co mi pokażesz? Pierogi proszę raz. Bo masz ładne nogi, choć nie masz ładnej podłogi. Chodź, pokaż mi swoje nałogi. Powiem wam, zupa była jak skorupa. Musiałem udawać przygłupa. A może coś się uda. Pierogi proszę raz, bo masz ładne nogi, choć nie masz ładnej podłogi. Chodź, pokaż mi swoje nałogi. Oto koniec historii mej. Grałem na akordeonie, byłem w